Witajcie stalkerzy, Zona znów się zmienia. Do Stalkera dwa Serce Czarnobyla trafiła nowa aktualizacja, wraz z nią nowe D L C, które rozszerza świat gry i dodaje świeżą zawartość dla stalkerów wracających do Zony. W tym filmie opowiem, co dokładnie oferuje, oferuje nowe D L C, jakie poprawki techniczne wprowadza aktualizacja, a także zdradzę, z jakiej lokalizacji możecie rozpocząć nowe D L C. Tak więc zostaw szybko łapkę, subskrypcję, by nie przegapić nowości i lecimy z tematem. Nowe D L C skupia się na rozbudowie eksploracji oraz klimatu zony. Dodaje nowe aktywności, elementy świata i zawartość, która naturalnie wpisuje się w fabułę gry podstawowej. To dodatek skierowany głównie do graczy, którzy lubią odkrywać, ryzykować i eksplorować niebezpieczne rejony, zamiast iść wyłącznie po głównych zadaniach. Jednym z najczęściej zadawanych pytań po premierze dodatku jest, gdzie właściwie zacząć nowe D L C. W trakcie tego filmu pokażę konkretną lokację startową, z której najlepiej rozpocząć nową zawartość. To właśnie tam pojawia się pierwszy trop związany z D L C. Możecie łatwo pominąć ten wątek fabularny, jeśli nie wiecie, gdzie to się dokładnie znajduje. Dzięki temu poradnikowi będziecie wiedzieć dokładnie, gdzie się udać i jak aktywować D L C w trakcie rozgrywki. Teraz przejdźmy może do zmian w rozgrywce. Aktualizacja wprowadza również zmiany w gameplayu, poprawiono zachowanie A I przeciwników, balans walki oraz reakcje wrogów na gracza. Starcia są, są teraz bardziej płynne i mniej chaotyczne, co sprawia, że walka w zonie jest trudna, ale bardziej sprawiedliwa, ale nie naprawiono spawnu przeciwników. Wczoraj grałem, z tego co pamię-, pamiętacie osoby, które były na live'ie, niestety chyba z sześciu mi zrespiło się na plecach. Nie wiem, czy oni tego nie widzą. Tak więc cóż, lecimy dalej z, z nowymi poprawkami. Tak więc twórcy kolejny raz postanowili nam ulepszyć grę. <laughs> Położyli nacisk na aspekt techniczny, taki jak lepsza stabilność, mniej crashy, lepsza optymalizacja, stabilniejsze F P S-y, poprawki animacji i fizyki, usprawnienia dotyczące lokacji. Jeśli chodzi o F P S-y, to czuję, że jest ich mniej, a zwłaszcza w większych lokacjach. Ale za to mam wrażenie, że przynajmniej na konsoli jest troszkę ostrzejsza grafika, może to też przez to. Tak więc jeśli czekałeś na moment, kiedy Stalker dwa dostanie więcej zawartości i w miarę solidne poprawki techniczne, to jest idealny moment na powrót. Nowe D L C rozszerza świat gry, a aktualizacja poprawia jego fundamenty.
Abym zapomniał, <laughs> lokalizacja. Musicie kierować się na Czerwony Las. Tam powinniście dostać radiową informację, że ktoś prosi o pomoc, a potem kierujcie się na starą kopalnię i tu zaczniecie nowe D L C. Tak więc życzę Wam powodzenia. I dajcie oczywiście znać w komentarzach, jak podoba się Wam nowe D L C, czy zauważyliście poprawki techniczne. Jeśli film pomógł Wam odnaleźć lokację startową D L C, zostawcie łapkę w górkę, subskrypcję na kanale, by nie przegapić nowych filmów. I cóż, słyszymy się na live'ach w zonie. Trzymajcie się, na razie, cześć stalkerzy.